E, nie, e, spoko, e, coś tam, nie? To jest właśnie ten typ. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi. Aktywne czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz blog nie tylko dla mam. To są też dwa podcasty, więc je szybciutko subskrybujcie. A dzisiaj zaglądamy do prześmiesznych książek, na które bardzo, bardzo czekałam. Nudzę się i Smutno mi z wydawnictwa Nasza Księgarnia. I teraz zanim do nich zajrzymy, chciałabym Wam powiedzieć, na czym polega myk tej serii. Mamy tutaj dziewczynkę, która przyjaźni się, słuchajcie, z ziemniakiem. Tak, dobrze słyszeliście, ona się przyjaźni z ziemniakiem. I w tej części jeszcze na razie tylko z ziemniakiem, ale już w kolejnej do ich ekipy dołącza flaming. I to są książki, w których jest bardzo niewiele tekstu i ilustracje też są bardzo oszczędne, natomiast ja osobiście uważam, że to są genialne propozycje do nauki czytania dla początkujących czytelników, ale też dla takich dzieci, które bardzo lubią śmiać się, żartować, wygłupiać, bo tutaj po prostu przez cały czas się śmiejemy. I mamy tak, to jest dziewczynka. I ona tutaj mówi, nudzę się. Wiecie, to jest ten moment, kiedy dziecko się nudzi, po prostu się nudzi. I nagle, o, ziemniak. Wiecie, jak to czasami jest? Dziecko się nudzi, ale znajdzie coś takiego, takiego kompletnie od czapy i bez sensu i nagle przestaje się nudzić. Ale to nie jest taki zwykły ziemniak, bo ten ziemniak gada. Ona go najpierw wzięła do ręki. Ja chyba Wam na tej książce pokażę, jakby po całości pojadę, żebyście poczuli klimat i złapali bakcyla. Mam nadzieję, że złapiecie. I ona go tak podrzuca i ona w ogóle jeszcze nie wie, że ten ziemniak potrafi gadać. Nagle słyszy, auć, nie? I okazuje się, że ziemniak potrafi mówić, tylko że ten ziemniak jest taką postacią, wiecie, czasem jest w grupie taki, taka maruda, taki e, nie, e, spoko, e, coś tam, nie? To jest właśnie ten typ, który też lubi żartować. On ma poczucie humoru, ale ono jest takie dosyć specyficzne. Więc ona go pyta, czy chcesz się pobawić? Ziemniak odpowiada, pewka. Tylko co będziemy robić? I ziemniak odpowiada, a bo ja wiem, flamingi są spoko. Także zobaczcie, jaki tutaj jest absurd. Natomiast z tego absurdu powstanie ekipa na wiele, wiele książek, bo w tej serii jest masa jeszcze książek. Natomiast akcja toczy się tak, że ziemniak twierdzi, że dzieci są nudne. Dzieci są po prostu nudne, ty nic ciekawego nie potrafisz robić. I dziewczynka się wkurza. Całą książkę ona mu udowadnia, że dzieci nie są nudne. Bo dzieci na przykład potrafią robić gwiazdy i różne inne rzeczy. A on tak ciągle mówi nuda, nuda, e, nuda, nuda. Dzieci potrafią skakać, grać w gry. Zobaczcie, jak ona się stara, tutaj ma język na wierzchu. Potrafią tańczyć, potrafią sobie wyobrażać różne rzeczy i tutaj zaczyna się po tym skakaniu, zaczyna się właśnie wyobrażanie. Więc zauważcie, że tej nudy już dawno nie ma, bo ziemniak skupił całą energię tej dziewczynki na e, udowodnieniu, że dzieci nie są nudne I cała książka jest z pomysłami na nudę. Więc oprócz tego, że się świetnie bawimy i ta reakcja ziemniaka też jest ciągle taka, wiecie, pchi i to może denerwować dziewczynkę i ona się irytuje, ale my mamy z tego ubaw. No sorry, mamy z tego ubaw. W końcu zobaczcie, jak ona się wkurzyła, przebrała się za ziemniaka, a on dalej nuda. I ona mu tu w końcu wyłuszczyła, że dziecko jest dzieckiem i że fajnie jest być dzieckiem i że ona woli być dzieckiem niż ziemniorem. I się wkurzyła i się obraziła, aż tu nagle do akcji wkracza flaming i ziemniak, po tym jak ona po prostu już stanęła na rzęsach, żeby udowodnić, że dzieci są ciekawe i on ciągle powtarzał nuda, nagle jest zainteresowany. O, flaming! W końcu się będziemy bawić. I pierwsze co flaming mówi do ziemniaka: Nudzę się. Specjalnie opowiedziałam Wam tak dużo, bo zależy mi na tym, żeby Wam pokazać, jaki jest klimat tych książek. Z jednej strony, wiecie, to jest absurdalna sytuacja, bo mamy ziemniaka, dziewczynkę i flaminga, którzy się przyjaźnią w jakiś sposób. Oni się tam kłócą, oni się dogadują, a wszystko jest oparte na emocjach, na najróżniejszych emocjach. Tak jak tutaj widzicie, tutaj dziewczynka się nudziła i o tym był motyw przewodni, ale teraz zaglądamy do Smutno mi. A co jest też fajne w tej serii, to to, że tutaj nikt nie pyta nikogo o to jak, że skąd nagle się ziemniak pojawił w twoim życiu, albo co to jest za gadający flaming. Nie, to jest po prostu ekipa, która ze sobą spędza czas. I na początku flaming mówi, że mu smutno. Cała historyjka będzie oparta o właśnie to, żeby ogarnąć ten smutek. Czy tak już będzie zawsze, pyta flaming, a dziewczynka mówi, nie sądzę. Wiecie, to nie są jakieś psychologiczno-edukacyjne treści, to jest po prostu taka komiksowa historyjka o tym, jak z emocją pod tytułem smutek radzą sobie mała dziewczynka, ziemniak i flaming. To ziemniaczki się smucą? Każdemu jest czasem smutno, odpowiada ziemniak. Ja sobie wyobrażam, że on ma taki głos, taki, wiecie, gruby głos, nie? I on ciągle tym głosem mówił. Nuda, nuda. A teraz właśnie mówi, nawet astronautom zdarza się smucić. Nawet astronautom, mówi ziemniak. I całą, cała ta historia tak naprawdę to jest próba ogarnięcia smutku i oni go rozkminiają na różne swoje, takie dziecięce można powiedzieć, sposoby. Czemu dzieją się smutne rzeczy? Ziemniak ma na to jedną odpowiedź. Po prostu tak jest. Ale dziewczynka mówi, nie, nie, no jakby trochę to się nie trzyma kupy, co ty mówisz. Tu leżą, wzdychają, smucą się. I nagle dziewczynka wstaje, wiecie, jak to czasami tak dzieci i mówi, a wiecie co mnie rozwesela, jak jest mi smutno? I akurat ją rozweselają lody. No ale ziemniaki i flamingi lodów nie lubią. Mają natomiast swoje pomysły na to, co ich rozwesela. Ziemniaka rozwesela ziemia, więc on próbuje zachęcić ich, żeby się pobrudzili, potaplali w ziemi. E, dziewczynka wymyśla kolejne, kolejne i kolejne rzeczy, które ją rozweselają, kiedy jest jej smutno, a ziemniak, tak jak tam powtarzał ciągle nuda, tutaj powtarza ziemia, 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 ziemia. Ale przychodzi taki moment, kiedy mówi gleba. I dziewczynka mówi, ziemia i gleba to jedno i to samo, ziemniaczku. Myślałem, że was wykiwam. Uwielbiam tego ziemniaka. No i oni w końcu dochodzą do takiego wniosku wspólnie, że to jest okej się smucić, że każdy czasami potrzebuje się posmucić. Tutaj też nie ma żadnej takiej rozkminy, co się stało w życiu tego flaminga, że on jest nagle smutny. On po prostu ma taki smuteczek dzisiaj i już. Rozmawiają sobie o tym, czy to jest okej. I flaming pyta na przykład dziewczynkę, czy go będzie lubiła, jeżeli jutro też będzie smutny. Ona mówi, że w porządku, ja cię lubię, jak jesteś smutny, jak jesteś wesoły, znudzony i tak dalej. W ogóle nie o to chodzi w naszej przyjaźni, żebyś był jakiś, bądź po prostu sobą. I ziemniak rozładowuje smuteczkową sytuację, bo flaming pyta, a ty, ziemniaczku, czy nadal będziesz mnie lubić, jeśli jutro znów się zasmucę? No jak? Nawet teraz cię nie lubię. I my wiemy, że to jest taki żarcik, bo tutaj ten ziemniak się uśmiecha i jak on to powiedział, to nagle pękła ta bańka smutku i wszyscy się zaczęli chichrać, bo zrozumieli żarcik. Koniec. Czujecie te książki? Mam nadzieję, że czujecie.